Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, nie tak dawno temu pokazywałem, w jaki sposób prostownik ładuje e, akumulator, jakim prądem ładuje prostownik. Natomiast dzisiaj chciałbym e, z ciekawości sam poobserwować nieco sposoby regulacji prądu ładowania. Na czym polegają te sposoby regulacji e, prądu ładowania? Jak to wygląda na oscyloskopie? Ponieważ przygotowałem tutaj oscyloskop, mam jakiś transformator, mostek prostowniczy. Całość będę zasilał z przetwornicy, aby tu ustabilizować to napięcie sieciowe. No i jakie, moi drodzy, znacie sposoby regulacji prądu ładowania? No, najczęściej w prostownikach spotykane są dwa sposoby. Jeden jest to regulacja na odczepach, czyli ta regulacja skokowa. To jest, będzie pierwszy sposób, który Wam pokażę. Drugi, dość mocno nielubiany, jest to regulator fazowy na triaku, a więc też zobaczymy, jak to tak naprawdę wygląda. Te dwa sposoby regulacji możemy zakwalifikować do regulacji po stronie pierwotnej transformatora, ponieważ no, tutaj regulujemy po stronie wejściowej, po stronie napięcia przemiennego, wysokiego napięcia dwieście trzydzieści woltów. Są natomiast jeszcze metody regulacji po stronie wtórnej transformatora i do takich regulacji myślę, że można zaliczyć mostek diodowo-tyrystorowy z regulatorem tyrystorowym oraz regulator P W M. Tyle chciałem Wam dzisiaj pokazać, a więc zapraszam Was serdecznie. Stanowisko do pierwszego pomiaru mamy gotowe. Ja tutaj do tego prostownika dołączyłem takie niewielkie obciążenie w postaci dwóch żarówek połączonych szeregowo. Mamy mostek prostowniczy, mamy transformator i pierwszą regulację, którą chciałbym Wam pokazać, to jest regulacja na odczepach. Tych odczepów oczywiście może być bardzo wiele. Ten akurat transformator, który jest przed Wami, posiada no, jedynie trzy odczepy. A więc tak naprawdę no, możemy tutaj dokonać dość niewielkiej regulacji, a właściwie tylko dwustopniowej regulacji, ale zazwyczaj tych odczepów po stronie pierwotnej jest dosyć dużo. No i zobaczcie, co my tutaj na chwilę obecną zmierzyliśmy na tym oscylogramie. Mam nadzieję, że to będzie widać. Chciałbym Wam zwrócić uwagę na kilka dość istotnych wartości. O tych wartościach ja już mówiłem w tym filmie o O tym prądzie ładowania. Mianowicie w przypadku prostownika bardzo nas będzie tutaj interesować napięcie maksymalne, napięcie średnie i napięcie skuteczne. I zobaczcie, co my tutaj mamy podczas tego pomiaru. Napięcie maksymalne tutaj waha się w okolicy osiemnastu woltów, napięcie skuteczne jedenaście przecinek osiem, natomiast średnie dziesięć przecinek cztery. Ja teraz przełączę na inny odczep tego transformatora i zobaczycie, co nam tutaj się zmieni. Zobaczcie, co się nam tutaj zmieniło. Właściwie zmieniło nam się wszystko. Zmieniło się napięcie maksymalne, jest tutaj niższe, zmieniła się wartość średnia i zmieniła się wartość skuteczna. Co to oznacza? To oznacza tyle, że podczas regulacji prądu ładowania za pomocą odczepów tak naprawdę zmieniamy napięcie. Ten prąd oczywiście zawsze będzie podążał za tym napięciem, a więc no dlatego mierzymy napięcie, a mówię o prądzie ładowania, dlatego że no, prąd zawsze podąża za napięciem, a więc im mniejsze to napięcie tutaj będzie, tym ten prąd ładowania również będzie mniejszy. Co to oznacza? No to oznacza tyle, że w przypadku, kiedy mamy do dyspozycji regulację na odczepach transformatora, zazwyczaj ta sytuacja wymusza konieczność no, ponownej regulacji tego prądu ładowania wraz, wraz ze wzrostem napięcia na akumulatorze. Czyli mówiąc po polsku, obniżamy napięcie ładowania, które wymusza mniejszy prąd ładowania, natomiast to napięcie pozostaje na niższym poziomie, ono już później nie wzrasta. Dobrze, to jest pierwszy przykład i myślę, że wiele Wam się wyjaśni, jeżeli za chwilę podłączę tutaj regulator fazowy na triaku i zobaczymy, jaka jest zasadnicza różnica między tą regulacją. No i mamy w tej chwili regulator fazowy na triaku. On jest również zamontowany po stronie pierwotnej transformatora. No i zobaczcie, pozostały układ pozostał bez zmian. Mamy przy tym szerszym zakresie, tym wyższym napięciu, czyli tak jak to miało miejsce podczas pierwszego pomiaru. No i zobaczcie, już tutaj widać pewny dziwny przebieg, widać takie minimalne wcięcie, ale po raz kolejny chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na wartość napięcia maksymalnego, wartość napięcia skutecznego i średniego. W tej chwili mamy na potencjometrze, na tym regulatorze fazowym ustawioną wartość maksimum. Zobaczcie, ja teraz potencjometrem będę zmniejszał i zwróćcie uwagę, co nam się tutaj dzieje. Ja spróbuję ustabilizować ten przebieg.
Zobaczcie, ta, ten przebieg sinusoidy zaczyna mieć tutaj dość niekorzystny kształt, dlatego no, ta regulacja jest dość niekorzystna dla pracy transformatora, ponieważ no, jak widać nie mamy tu już czystego przebiegu sinusoidalnego, znaczy tu i tak jest przebieg za mostkiem, ale jakby no, mamy tutaj przebieg prostownika dwupołówkowego, a więc ta wartość sinusoidy jest tutaj przerzucona na górę. I zobaczcie najważniejszą rzecz. Wartość maksymalna pozostała bez zmian. Nadal jest w okolicach osiemnastu woltów, ponieważ no, jakby szczyt tej sinusoidy nie został ucięty, ona została wycięta gdzieś tutaj podczas narastania, ale zwróćcie uwagę na wartość skuteczną, czyli V R M S dziesięć przecinek osiem, ale najbardziej zmieniła się nam wartość średnia tego napięcia. Zobaczcie, ja tu ponownie zwiększę, mamy potencjometr w maksymalnym położeniu i będziemy teraz obniżać. W tej chwili jest minimum, aczkolwiek nie wiem, pewnie na tym małym potencjometrze jeszcze coś tutaj można wyregulować. No i z-, ponownie, wartość maksymalna jakby pozostała bez zmian, wartość średnia i skuteczna nam się tutaj zmniejszyła. Co to oznacza? To oznacza tyle, że e, ponieważ podczas ładowania akumulator poniekąd zachowuje się jak kondensator i napięcie zawsze będzie dążyć do wartości maksymalnej, to tak naprawdę regulator fazowy reguluje nam moc transformatora, czy zmniejsza nam moc tego transformatora poprzez to wycinanie po prostu sinusoidy. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że to tyle co do regulacji fazowej na triaku. Teraz podłączę tutaj mostek diodowo-tyrystorowy i zobaczymy, jak to będzie działać. No i tak miał być ten mostek diodowo-tyrystorowy, ale no, musiałbym wymienić ten mostek, a, a on mi się tutaj przyda jeszcze przy jednym pomiarze, na to mianowicie przy pomiarze regulatora P W M za mostkiem. No i mamy tutaj ten regulator dołączony. Zobaczcie, co my tutaj takiego uzyskaliśmy. Jak zapewne możecie zauważyć, ten przebieg napięcia jest tu z grubsza inny. Dlaczego? Dlatego, że na tym regulatorze P W M mamy tutaj kondensatory filtrujące, a więc one tutaj ten przebieg napięcia filtrują dość mocno. No stąd też nie ma tutaj spadku tej sinusoidy, tylko powstał nam taki kształt. No ale dobrze, w jaki sposób reguluje prąd taki regulator P W M? W tej chwili mamy tutaj ustawioną wartość maksimum na potencjometrze. Ja w tej chwili będę powoli zmniejszał i zobaczcie, co nam się tutaj będzie działo.
Zobaczcie, co się dzieje. Moi drodzy, regulatory P W M działają z dość dużą częstotliwością, dlatego no, ten przebieg tutaj, jaką mamy podstawę czasu, zaraz dwie i pół milisekundy, a więc no, jakby widzimy całość tego przebiegu, tej, tej sinusoidy. W tej chwili obserwujemy mniej więcej z taką częstotliwością, aby zaobserwować tutaj przebieg na napięcia z prostownika i no, powstaje nam takie brzydkie coś. Ale jeżeli będziemy zwiększać podstawę czasu, to zobaczcie, co nam się tutaj zaczyna pojawiać. Regulator P W M właśnie w taki oto sposób działa, że reguluje współczynnik wypełnienia, wycinając z dużą częstotliwością ten przebieg napięcia, a w efekcie końcowym i prądu. Zobaczmy sobie to jeszcze bardziej. No i zobaczcie, tu mamy jakiś taki przebieg. Ja w tej chwili będę regulował. Mamy wartość maksymalną, a więc praktycznie jest tutaj prosta linia. I w tej chwili reguluję w dół. I zobaczcie, w jaki sposób nam wycina to napięcie. Jeżeli zmniejszymy sobie, to będzie całkowity. Jeszcze. I zobaczcie, znowu gdzieś się ta, ta przefiltrowana sinusoida, czy ten przebieg napięcia z prostownika pojawia. Tak to działa. Czy takie, taka regulacja jest skuteczna? No myślę, że na pewno jest łagodniejsza dla transformatora. Transformator się nie przegrzewa, dlatego że regulujemy tym napięciem po stronie wtórnej transformatora. Natomiast no, wiem, że taka regulacja też posiada swoje mankamenty, ale myślę, że to w osobnej części. Dobra, czas najwyższy na mostek diodowo-tyrystorowy. No i tak, ostatni typ regulacji, którą chciałem Wam tutaj dzisiaj zaprezentować, to jest regulacja tyrystorowa za pomocą takiego regulatora tyrystorowego. No i zobaczcie, jak to wygląda. No ponownie mamy tutaj dość znany już przebieg napięcia. Zwróćcie uwagę, wartość maksymalna. Ponownie, jak to miało na samym początku, oscyluje tutaj w okolicy osiemnastu woltów, a więc wartość maksymalna przy ustawieniu potencjometra w pozycję max pozostaje bez zmian, ale zobaczcie, już wartość średnia i wartość szczytowa jest nieco mniejsza ze względu na to, że no, część narastającej tej sinusoidy już jest tutaj wycięta.
Oczywiście ta regulacja jest po stronie wtórnej transformatora, a więc ona nie ma wpływu na pracę transformatora, ponieważ no, ta regulacja jest tutaj po stronie wtórnej, a więc my regulujemy już to, co uzyskamy na wyjściu transformatora, a nie jak to je, ma miejsce w przypadku regulacji fazowej na triaku, gdzie regulujemy jakby wejście tego transformatora. No i zobaczcie, jak to się będzie zmieniać wraz ze zmianą pozycji potencjometru. Ja tu będę zmniejszał powoli. Wartość maksymalna już powolutku zaczyna nam spadać. Zobaczcie. Ten przebieg jest coraz bardziej wycinany, blokowany. No i mamy tutaj już wartość minimalną. Jaka jest jeszcze korzyść takiej regulacji? Moi drodzy, zwróćcie uwagę, w którym momencie prąd czy napięcie jest włączany. Ta początkowa faza narastania, którą mamy do czynienia przy przebiegu z prostownika, no ona tutaj sobie narasta powoli, potem spada, znowu narasta. Natomiast tu mamy przyblokowane jakby to, to napięcie, ono zostaje odblokowane w momencie, kiedy już ta wartość napięcia jest dość duża. Co to oznacza? Jeszcze raz powtórzę, ponieważ prąd za każdym razem podąża za napięciem, będziemy mieli tu fajne piki prądowe, ponieważ ten tyrystor zostanie otwarty w momencie, kiedy to napięcie już jest na dość wysokim poziomie, a więc to napięcie maksymalne, czy ten prąd maksymalny będzie stosunkowo wysoki. I nawet podczas zmniejszania tego prądu ładowania on nadal będzie tutaj uderzał z dość dużą wartością. Dlatego no, taka regulacja jest jak najbardziej, może nie tyle wskazana, ale skuteczna i myślę, że na bazie tego mostka diodowo-tyrystorowego niebawem zbuduję tutaj jakiś prostownik i sam jestem ciekaw, jak wypadnie jego skuteczność ładowania. Wtedy też zmierzymy sobie, jak faktycznie ten prąd ładowania będzie wyglądał. Moi drodzy, to chyba na dzisiaj tyle. Myślę, że co nieco Wam przybliżyłem, w jaki sposób działa ta regulacja. Jak widać, każda regulacja ma swoje plusy, minusy, którą Wy wybierzecie. Oczywiście to już od Was zależy. Natomiast myślę, że tym materiałem nieco Wam przybliżyłem, jak to działa z bliska. Jak zwykle dzięki Wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!